A teraz, kochani, jesteśmy w gabinecie terapii ciała, w miejscu, gdzie jest cisza, gdzie jest spokój, gdzie doświadczamy swoich procesów. Jest to pokój, gdzie mieszczą się lampy kryształowe, gdzie jest łóżko, na którym leżysz i harmonizujesz swoje czakry. Czyli zostajesz ze swoją duszą, zostajesz ze swoim serduchem, zostajesz sam po to, żeby się połączyć, po to, żeby poczuć siebie. Bardzo często ludzie, którzy przychodzą w to miejsce, gdzie chcą doświadczyć mm, różnych sytuacji, jakby połączenia ze swoją duszą, e, otrzymania lub zobaczenia, bo bardzo często jest też tak, że na łóżku kryształowym ono trwa sesja około czterdzieści minut. Osoby, które już gdzieś korzystały albo korzystają dłużej z lamp kryształowych, mogą sobie tą sesję przedłużyć do godzinki, ale uważam, że te czterdzieści minut to jest w zupełności wystarczające. No, dziś doświadczają takich, takiej pracy ze sobą bardzo, bardzo głębokiej. Miałam oczywiście pośród klientów osoby, które podczas właśnie sesji na łóżku kryształowym doświadczali procesu wyjścia duszy z ciała. Bardzo ważne jest to, żeby na łóżku kryształowym nie skupiać się. Może nie tyle, co nie masz myśleć, ale nie skupiaj się na jakimkolwiek problemie, zostaw to. Miej taką możliwość albo zwizualizuj sobie, że twoja głowa jest pusta, wtedy podzieje się bardzo dużo, ponieważ tą lampę, którą widzicie z tyłu, ona jest z siedmiu takich kloszy, gdzie każdy z nich pracuje z daną czakrą, czyli ma kolory twojej czakry. Chociażby czakrę podstawy, która jest koloru czerwonego, jeśli ona jest zablokowana, to wtedy w naszym ciele pojawia się brak bezpieczeństwa, pojawiają się braki finansowe, bardzo dużo strachu o finanse. I tu chodzi o to, żeby pracować nad sobą, żeby harmonizować te swoje ciało, bo jeśli wszystko pracuje tak, jak powinno, to wtedy ty jesteś szczęśliwy, to wtedy ty czujesz się dobrze, to ty wtedy czujesz obfitość na wielu poziomach, bo masz do tego prawo. To ty jesteś tu na tym świecie nie po to, żeby ciągnąć coś, żeby się martwić, żebyś, żebyś był osobą smutną. To nie o to chodzi, to nie, nie tędy droga. Ty po prostu wróć do siebie, popatrz na siebie, dotknij siebie albo dotknij tego, co jest dla ciebie trudne. Uzdrów to. I potem, kiedy to zrobisz, zaczniesz zauważać, że życie się zmienia, bo ono się zmienia cały czas. Tylko trzeba to dostrzec. I ja z tego miejsca, kochani, Serdecznie Was pozdrawiam. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoje czakry, dbajcie o swoje ciało, swoje wnętrze, bo naprawdę warto, bo nie zastąpi cię nikt, nie ma drugiej osoby takiej jak ty, to jest niemożliwe. Możesz zrobić sobie operację plastyczną, możesz się upodobnić do kogoś, ale nigdy nie będziesz tą samą osobą. Nigdy. To jest, to jest w ogóle niemożliwe. Nie naśladuj nikogo, naśladuj po prostu siebie. Popatrz, bądź obserwatorem siebie. Zobacz, jak cię to życie prowadzi, dokąd idziesz, dokąd zmierzasz. Po prostu bądź, bo jesteś jedyny we własnym rodzaju. Ściskam Was serdecznie. Tak od serducha. I do zobaczenia.